To w tym mieście, w Wadowicach, wszystko się zaczęło. I życie się zaczęło, i szkoła się zaczęła, studia się zaczęły, i teatr się zaczął, i kapłaństwo się zaczęło.
Szczęść Boże. Zapraszamy na kolejne spotkanie z Janem Pawłem drugim. Pragniemy przybliżyć osobę tego wielkiego Polaka, kapłana, papieża i niedługo świętego.
Jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy. Po zdaniu matury osiemnastoletni Karol wraz z ojcem latem opuszczają na stałe Wadowice i przeprowadzają się do Krakowa.
Kraków od najmłodszych lat mojego życia, od lat dziecięcych jeszcze, był dla mnie syntezą wszystkiego, co polskie i co chrześcijańskie.
Zamieszkali na Dębnikach przy ulicy Tynieckiej dziesięć. Ich mieszkanie było w suterynie, ciemne, wilgotne, gdzie nie dochodziło nawet światło słoneczne. Trudne warunki nie ostudziły u Karola entuzjazmu i zapału do studiowania. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku rozpoczyna studia z filologii polskiej na Uniwersytecie Jagiellońskim. Na pierwszym roku studiów miał bardzo dużo zajęć, które wykonywał sumiennie. Uczęszczał na wykłady najlepszych profesorów w Polsce. Znalazł się w gronie wybitnie uzdolnionych studentów. Czyta ogromną ilość książek i otrzymuje najlepsze noty. Już wtedy ujawniły się jego literackie zamiłowania.
Po latach widzę coraz lepiej, jak wiele uniwersytetowi zawdzięczam zamiłowanie do prawdy, wskazanie dróg jej poszukiwania.
Profesorowie, których miałem szczęście poznać, wielkością swego ducha ubogacali mnie i nadal ubogacają. Święta fundatorka Uniwersytetu, Jadwiga, w mądrości właściwej świętym wiedziała, iż uniwersytet jako wspólnota ludzi poszukujących prawdy jest niezbędny dla życia narodu i dla życia Kościoła.
Zapisał się na zajęcia żywego słowa, które kształciły przyszłych adeptów sztuki aktorskiej. Po wykładach nie chodził jak wszyscy do kawiarni, ale spieszył się do domu, do ojca, który chorował i wymagał troskliwej opieki. Pomimo wielu zajęć Karol nie zaniedbywał swojego życia wewnętrznego i nie zapominał o modlitwie. Pomagał mu w tym bliski kontakt z księdzem Figlewiczem, który był podkustoszem wawelskiej katedrze. Chodził do niego regularnie, do spowiedzi, służył mu do mszy świętej, korzystał z kierownictwa duchowego i często spotykał się na rozmowach. W Wielkim Tygodniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku uczestniczył w nabożeństwach odprawianych przez arcybiskupa Sapiehę w katedrze na Wawelu. Po nich widywano go zagłębionego w modlitwie przed grobem króla Władysława Jagiełły. W maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku udał się z pielgrzymką do Częstochowy, a w czerwcu Karol zdał egzaminy, zaliczając pierwszy rok studiów i w wakacje odbył szkolenie wojskowe w Legii Akademickiej. Miał licznych przyjaciół, był zapalonym sportowcem i kochał jazdę na nartach. Ale wszystko to niedługo miało się zmienić. Wojna, która wybuchła pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, wypadła w pierwszy piątek miesiąca i zastała Karola w katedrze na Wawelu, gdzie uczestniczył we mszy świętej. Rozpoczęły się straszne lata okupacyjnego terroru. Jako Jan Paweł drugi tak pisał.
Wybuch wojny zmienił w sposób dość zasadniczy sytuację w moim życiu.
Wprawdzie profesorowie Uniwersytetu Jagiellońskiego usiłowali rozpocząć nowy rok akademicki, ale zajęcia trwały tylko do szóstego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W tym dniu władze niemieckie zwołały wszystkich profesorów na zebranie, które zakończyło się wywiezieniem tych czcigodnych ludzi nauki do obozu koncentracyjnego w Sachsenhausen. Na tym urywa się w moim życiu okres studiów polonistycznych i rozpoczyna się okres okupacji niemieckiej, w czasie której starałem się dużo czytać i pisać. Właśnie w tym okresie powstały moje pierwsze młodzieńcze utwory literackie.
Aby uniknąć aresztowania i wywiezienia na roboty do Niemiec, w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Karol rozpoczął pracę w sklepie jako goniec, a od października znaleziono mu pracę w kamieniołomie. A już jako Ojciec Święty tak pisał.
Aby uchronić się przed wywózką na przymusowe roboty do Niemiec, jesienią roku tysiąc dziewięćset czterdziestego zacząłem pracę jako robotnik fizyczny w kamieniołomie związanym z fabryką chemiczną Solvay. Kamieniołom znajdował się na Zakrzówku, około pół godziny drogi od mojego domu na Dębnikach.
Karol wolał nocne zmiany, które pozwalały mu się spokojnie uczyć i modlić. Karol został wkrótce pomocnikiem strzałowego. Ciężka praca fizyczna, trwająca od ósmej rano do szesnastej i głodowe racje żywnościowe spowodowały, że Karol ważył zaledwie pięćdziesiąt sześć kilogramów. A już jako papież tak wspominał ten okres.
Wiele moich osobistych wspomnień wiąże się z tym miejscem. Przychodziłem tutaj, zwłaszcza w czasie okupacji, gdy pracowałem w pobliskim Solwayu. Do dzisiaj pamiętam tę drogę, która prowadziła z Borku Fałęckiego na Dębniki, którą odbywałem codziennie, przychodząc w drewnianych butach, takie się wtedy nosiło. Jak można sobie wyobrazić było, że ten człowiek w drewniakach kiedyś będzie konsekrował bazylikę w krakowskich Łagiewnikach.
Od jesieni tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku młody Wojtyła wieczorami spotykał się w domu Juliusza Kydryńskiego z przyjaciółmi, gdzie czytali wielką literaturę polską. Z grupy tej latem tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku powstaje konspiracyjny teatr rapsodyczny, na którego czele staje Mieczysław Kotlarczyk, wadowicki przyjaciel Karola. Głównym filarem teatru jest właśnie Karol Wojtyła, ponieważ odznacza się dużymi zdolnościami aktorskimi. Z narażeniem życia przygotowano siedem sztuk teatralnych. Teatralna działalność Karola z pewnością kształtowała jego osobowość i uczyła sztuki wymowy i nawiązywania łączności ze słuchaczami. Po latach tak pisał już jako Jan Paweł drugi.
Spotkania Teatru Słowa odbywały się w wąskim gronie znajomych, zaproszonych gości i szczególnie zainteresowanych literaturą i równocześnie wtajemniczonych. Zachowanie tajności wokół tych teatralnych spotkań było nieodzowne. W przeciwnym razie groziły nam wszystkim surowe kary ze stron władz okupacyjnych, najprawdopodobniej wywózka do obozu koncentracyjnego. Muszę przyznać, że całe to szczególne doświadczenie teatralne zapisało się bardzo głęboko w mojej pamięci. Chociaż od pewnego momentu zdawałem sobie sprawę, że teatr nie był moim powołaniem.
Karol zdawał sobie sprawę z niebezpieczeństwa, a mimo to grał w teatrze jako aktor oraz należał do grupy Żywego Różańca, którą prowadził Jan Tyranowski. To on odkrył przed Karolem dzieła wielkich mistyków świętej Teresy z Avila i świętego Jana od Krzyża. Aby móc studiować teksty hiszpańskiego mistyka, świętego Jana od Krzyża, w oryginale Karol Wojtyła nauczył się języka hiszpańskiego. Później świętemu Janowi poświęcił pracę magisterską i doktorską. Tyranowski uczył modlitwy myślnej, czyli kontemplacyjnej. Stał się on duchowym przewodnikiem przyszłego papieża. A już jako papież tak powiedział.
Od niego nauczyłem się między innymi elementarnych metod pracy nad sobą, które wyprzedziły to, co potem znalazłem w seminarium.
Tak ujmuje rolę krawca mistyka w swoim życiu.
Początek roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego przyniósł Karolowi bolesne i trudne doświadczenie. osiemnastego lutego umiera jego ojciec. Przez całą noc przy zwłokach ojca czuwa Karol i jego przyjaciel Juliusz Kydryński, modląc się i rozmawiając o sprawach życia i śmierci. A po latach powie:
Kiedy miałem dwadzieścia lat, straciłem już wszystkich, których kochałem. W pewien sposób Bóg przygotowywał mnie na to, co miało się wydarzyć. Ojciec był człowiekiem, który wyjaśnił mi boską tajemnicę i sprawił, że ją zrozumiałem. Nawet teraz, kiedy nie śpię po nocy, przypominam go sobie modlącego, modlącego się na kolanach.
Po śmierci ojca w Karolu zaczyna powoli dojrzewać myśl o kapłaństwie i tak wspomina ten okres po latach.
Coraz bardziej jawiło się w mojej świadomości światło. Bóg chce, ażebym został kapłanem. Pewnego dnia zobaczyłem to bardzo wyraźnie. Był to rodzaj jakiegoś wewnętrznego olśnienia. To olśnienie niosło w sobie radość i pewność innego powołania. I ta świadomość napełniła mnie jakimś wielkim wewnętrznym spokojem.
W pierwszym tygodniu października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Karol Wojtyła wraz z księdzem Kazimierzem Figlewiczem spotykają się u arcybiskupa Sapiehy, który pamiętał Karola jeszcze z Wadowic i wewnętrznie był przekonany, że ten młodzieniec zapuka kiedyś do bram seminarium. W czasie okupacji oficjalnie zakazano studiów seminaryjnych, jednakże arcybiskup krakowski, książę Adam Sapieha, nie darmo był nazywany księciem niezłomnym. Nadal prowadził zajęcia dla chętnych do przyjęcia stanu kapłańskiego. Jako Jan Paweł drugi tak to wspomina.
Jesienią roku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego powziąłem ostateczną decyzję wstąpienia do krakowskiego seminarium duchownego, które działało w konspiracji. Przyjął mnie ksiądz rektor Jan Piwowarczyk. Fakt ten miał jednak pozostać w najściślejszej tajemnicy, nawet wobec osób najbliższych. Rozpocząłem studia na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego, który także działał w konspiracji, pracując nadal fizycznie jako robotnik w Solwayu.
Karol uczył się i zdawał egzaminy, mieszkając nadal w domu przy Tynieckiej.
Ze względu na konspirację nie mógł jednak nosić sutanny. Jako kleryk i kandydat na kapłana Wojtyła otrzymał pozwolenie na pełnienie niektórych posług duszpasterskich, na przykład udzielanie chrztu, namaszczanie chorych czy prowadzenie pewnych nabożeństw. Przez dwa lata asystował do porannej mszy celebrowanej przez kardynała Sapiehę w jego prywatnej kaplicy, a później razem jedli śniadanie. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, idąc do pracy, miał wypadek. Potrąciła go niemiecka ciężarówka. O mało nie przypłacił tego życiem. Upadł i nieprzytomny leżał na ulicy. Uratowała go Józefina Florek wraz z niemieckim oficerem, który kazał go przewieźć do szpitala. Miał wiele szczęścia w tych koszmarnych latach okupacji, o czym sam jako papież wspominał.
Każdego dnia mogłem zostać wzięty z ulicy, z kamieniołomu czy z fabryki i wywieziony do obozu. Nieraz nawet zapytywałem samego siebie. Tylu moich rówieśników ginęło, dlaczego nie ja? Dziś wiem, że nie był to przypadek. Mnie te najcięższe doświadczenia zostały przez opatrzność oszczędzone.
W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku ze względów bezpieczeństwa wszyscy klerycy tajnego seminarium zamieszkali i studiowali w domu arcybiskupa Sapiehy.
Jakby się kto pytał, Franciszkańska trzy.
Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wojna się skończyła. Klerycy mogli wreszcie wrócić do budynku seminaryjnego, który okazał się straszliwie zdewastowany. Życie powoli wracało do normy. Karol kończył trzeci rok studiów teologicznych. Z własnego wyboru żył w wielkim ubóstwie. Tak mówił o nim jeden z kleryków.
Oddał biedakowi swój nowiutki sweter, który dopiero wczoraj otrzymał od pana Kotlarczyka. Sam marzł i dygotał z zimna. Nie wiem, skąd brał i czym obdzielał. Ale często przychodzili ludzie i pytali o niego. Dzielił się z biedakami, czym mógł.
Od kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku kleryk Wojtyła pracował na uczelni jako asystent.
prowadząc seminaria. Na początku lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Karol zdaje wszystkie egzaminy kończące studia teologiczne, otrzymując najlepsze stopnie spośród wszystkich kleryków. Kardynał Stefan Sapieha postanowił wysłać jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Karola na dalsze studia do Rzymu. W tym celu przyspieszył mu święcenia kapłańskie. I po odbyciu rekolekcji trzynastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku przyjmuje święcenia subdiakonatu. Tydzień później święcenia diakonatu. Jednak na zawsze w pamięci Karola Wojtyły zapisał się dzień pierwszego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W tym dniu, rankiem, w prywatnej kaplicy Pałacu Arcybiskupa, także właśnie z rąk księdza kardynała Sapiehy, przyjął święcenia kapłańskie. Przy święceniach był obecny kleryk Andrzej Deskur i Franciszek Macharski. Już jako kardynał Andrzej Deskur tak wspomina przyjaciela ze studiów.
Poznałem Karola Wojtyłę już w odległym tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Krakowie. Studiowaliśmy razem w seminarium, ja na pierwszym roku, a on na czwartym. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku rozeszła się wiadomość, że Wojtyła zostanie wyświęcony przed końcem roku i posłany na studia za granicę. Było to wielkie wyróżnienie, ale nikt mu nie zazdrościł, bo wszyscy go lubili i mieli uznanie dla jego wielkiej inteligencji, solidnego przygotowania i głębokiej duchowości. W czasie studiów mieszkaliśmy razem, więc dobrze się znaliśmy. Pamiętam, że w czasie naszych cotygodniowych spacerów wszyscy chcieliśmy iść w towarzystwie Wojtyły, bo wracało się z nich ubogaconym. Pewnego dnia któryś z kolegów napisał na drzwiach jego pokoju: Karol Wojtyła, przyszły święty. Wydawało się, że to żart, ale w gruncie rzeczy była to opinia, którą już wówczas mieliśmy o młodym Wojtyle. A teraz, sześćdziesiąt lat później, fakt ten nabiera symbolicznego znaczenia.
Moja miłość do Krakowa jest starsza niż mój pobyt w Krakowie. Urodziłem się poza Krakowem, ale żyjąc na co dzień poza Krakowem, w Wadowicach, stale do Krakowa tęskniłem.
I uważałem za wielki dzień w moim życiu, kiedy po zdaniu matury w trzydziestym ósmym roku już się tu na stale przeprowadziłem i zacząłem uczęszczać na Uniwersytet Jagielloński, wydział wówczas filozoficzny i specjalizację filologia polska. Chcę dodać, że na tym roczniku studiowało także bardzo wielu czynnych literatów, poetów. Niektórzy są dzisiaj doskonale znani. Ja byłem wśród nich nieco zakonspirowany i zostałem zakonspirowany właściwie aż do dnia wyboru na papieża. Natomiast z tym dniem zostałem zdekonspirowany nie tylko przed Polską, ale przed całym światem. Już nie wiem, co z tym mam zrobić. Po prostu niech leci. Po prostu niech leci. Cóż zrobić? Świętej pamięci Mieczysław Kotlarczyk uważał, że moim powołaniem jest żywe słowo i teatr, a Pan Jezus uważał, że kapłaństwo. I jakoś pogodziliśmy się co do tego. Wielką potrzebą naszych czasów jest przypominanie tego, co mówi Bóg. Przyjmowanie na nowo tego, czego uczy Chrystus. Zróbcie wszystko, cokolwiek On wam powie. Dlatego podczas tej pielgrzymki wracamy stale do dekalogu. Kiedy Bóg mówi: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Słowo Jego nie tylko dotyczy jednego dnia w tygodniu. Dotyczy ono całego charakteru naszego życia. W tym naszym ludzkim życiu nieodzowny jest wymiar świętości. Jest on nieodzowny dla człowieka, ażeby bardziej był, ażeby pełniej realizował swe człowieczeństwo. I nieodzowny jest dla narodów i społeczeństw. Wiara i szukanie świętości jest sprawą prywatną tylko w tym sensie, że nikt nie zastąpi człowieka w jego osobistym spotkaniu z Bogiem, że nie da się szukać i znajdować Boga inaczej niż w prawdziwej wewnętrznej wolności. Ale Bóg nam powiada: bądźcie świętymi, ponieważ ja sam jestem święty. On chce swoją świętością ogarnąć nie tylko poszczególnego człowieka w jego wymiarze prywatnym, ale również rodziny całe i inne ludzkie wspólnoty, również całe narody i społeczeństwa.
To Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś.